Cześć, ja jestem Chory ReptileCham, co słyszycie po moim głosie i dzisiaj podczas tego odcinka chciałbym Wam rozpakować tą oto paczkę. Zobaczcie, jaka ona duża jest, którą to przysłał mi jeden z widzów, a z racji tego, że mi ją przysłał i się starał o to, żeby była jak najlepiej zapakowana i pewnie przygotowana, postanowiłem, że odwdzięczę się pokazując tą paczkę w odcinku. Ale przed tym chciałbym pogratulować pewnej osobie. Sekundka, wezmę najpierw sprzęt, który zdobyła z ostatniego vloga, w którym to było do zdobycia coś do terrarium i tym czymś jest taka oto fontanna, którą to ja używałem u kameleonów. Jest to fontanna, z której to sobie spijają wodę kameleony, a Kamilson Kamilson, w sumie mój imiennik, z którym to już się dogadałem i mam jego dane do wysyłki, oto ten sprzęt otrzymuje do swojego terrarium, do terrarium swoich zwierzaków. Co on z tym zrobi, sam nie wiem, jednak ta fontanna jest na prąd. Tak, widzicie, to jest wtyczka. Jest tutaj trochę rzeczy, ona jest do rozkręcenia, pokażę Wam. W jednym z odcinków testowałem ją, możecie zobaczyć, link jest tutaj. Odkręcamy jeszcze tutaj ten oto kawałek. O, chyba mi się nie uda teraz, tak mocno zaczepiłem. I mamy tutaj także taką oto pompkę, która to tłocze wodę do góry i z góry tym oto czymś skrapla się, gdzie kameleon widzi na przykład taką wodę i sobie ją spija. Odkładamy i co? Bierzemy się za naszą paczkę, tą oto wielką paczkę. A, i jeszcze jedno. Ten kameleon, który to ostatnio do mnie przyjechał, jest to kinyongia boehmei i za chwilę także Wam tego kameleona pokażę, ponieważ trochę zupgrade'owałem terrarium dla tych zwierzaków. Także lecimy do tej paczki i rozpakowywujemy ją. Ja się domyślam, co jest, ale Wy jeszcze nie. Także lecimy. Paczka jest dosyć spora, powiem Wam, ale szybko ją otworzymy, bo jest ładnie zapakowana. Ja się domyślam, co tu jest, a nawet w sumie i wiem, bo mi ta osoba mówiła, ale czy faktycznie jest to, co ja myślę, to zaraz się o tym przekonamy. Opa, o Jezu, o Jezu, sprzątania będzie dużo. Już Wam pokazuję, jak to wygląda. Jak widzicie, sporo jest tutaj różnych takich wycinek. Ok. Spróbuję nie wyciągać ich, żeby nie brudzić tutaj za bardzo.
Także odsuwamy wszystko, jak się tylko da. Próbujemy w taki sposób wyciągnąć paczkę. Uwaga. Opa. Opa. Oj, chyba będzie trudno. I to nawet bardzo, ale to bardzo trudno w taki sposób to wyciągnąć. Także trochę na pewno nabrudzę. Nie, trzeba. Trzeba jednak wszystko powyciągać, bo w taki sposób nie uda mi się tego wyciągnąć. Także wrzucamy wszystko, co się tylko da, do miski, żeby jak najmniej nabrudzić. To jest moja pierwsza paczka od widza i chyba ogromna, jak na paczkę tego typu. Ale będę miał przynajmniej czym palić w kominku. Także można spokojnie rozpakowywać. Zaraz się okaże, że są tutaj jakieś gratisy dodatkowe. Ale nie, to są tylko gazety. Huh. Jest tego sporo, naprawdę. A jest to jedna rzecz do terrarium i myślę, że Wam się spodoba bardzo, ponieważ ja widziałem już kawałek zdjęcia tego oto czegoś, co się tutaj znajduje. Dobra, żeby nie przedłużać, ja wezmę to po prostu będę już wyciągał i pokażę Wam, jak to już wygląda. Już wyciągnięte. Spora część osób może się domyślać, co to jest za paczka, co się tutaj znajduje, bo jest tak zapakowane trochę, można powiedzieć, w taki sposób, że w łatwy, że łatwo można się domyśleć, co to jest. Jakiś obraz może z kameleonem, a może coś do terrarium. Za chwilę się przekonacie. Ja już jestem pewny, że to jest to, co miało być. Więc uwaga. O, opa. Odwracam w waszą stronę. Jeszcze tutaj jest to jakoś pozawiązywane. Ulala. Pełen profesjonalizm, jeśli chodzi o pakowanie.
I uwaga, ja już widzę. trzy, dwa, jeden. Voila. Jest to ścianka własnej roboty do terrarium naszych nowych kameleonów. Także naprawdę bardzo fajnie wyszła. Zobaczcie sami. Tak się ona prezentuje. Ścianka prezentuje się naprawdę świetnie. Nie sądziłem, że tak ładną ściankę będę miał kiedykolwiek w swoim e, jakimś terrarium dla kameleonów, ale ona pójdzie do e, naszych nowych osobników, czyli parki kinyongia boehmei. Także odkładam to, tą ściankę tutaj na bok. Na razie. A dlaczego? A dlatego, że jeszcze dzisiaj nie będę jej wkładał do terrarium, z racji tego, że tym kameleonom trochę je przerobiłem w dniu dzisiejszym, a ją jeszcze muszę odkazić w odpowiedni sposób, bo ja jestem po prostu tak mocno pedantyczny, jeśli chodzi o kameleony. Dobra, tym samym idziemy do terrarium nowych kameleonów i jeszcze raz Wam te kameleony pokażę. Od razu Wam powiem, że jeśli chodzi o szklane terrarium, największy minus to po prostu kamień, który osadza się na ściankach, czyli na tej szybie, na przykład na tej. Zobaczcie, ile tego jest, jest naprawdę brudna, a staram się używać wody mineralnej, którą to kupuję w jednym ze sklepów i którą to sam na co dzień ja pijam. Dobra, otwieramy terrarium i pokazuję Wam już te kameleony. Zobaczcie, w jednym miejscu mamy dwa osobniki, które się tutaj schowały. Jak widać, dogadują się bardzo dobrze. Są to młode osobniki trzymiesięczne, jednak już widzę różnicę między tym, jak do mnie przyjechały, a teraz, ponieważ raz złapały wagę dość fajnie, dwa już trochę urosły, a trzy samczyk jest naprawdę dużo, dużo większy od chwili tej, z której to do mnie przyjechał. Zastanawiacie się pewnie, w jakich warunkach te kameleony utrzymuję. Odpowiedź jest prosta. Najważniejsza jest tutaj temperatura, która to nie przekracza dwudziestu pięciu do dwudziestu sześciu stopni Celsjusza w dzień na wyspie grzewczej. Z kolei na samym dole terrarium mają około dwudziestu do osiemnastu stopni. W nocy ta temperatura oczywiście spada do osiemnastu stopni i takie warunki dla tych kameleonów na tą chwilę posiadam. Ten ruch do przodu i do tyłu jest mimetyzmem, gdzie kameleony udają liść w momencie, kiedy to wyczuwają pewną oznakę strachu Dlatego też w taki, a nie inny sposób starają się udawać liść i uciekać w miejsce, w którym to nic im nie zagraża. No i zobaczcie raz jeszcze ten kamień, który się osadził na szklanym terrarium. Dlatego też to jest jeden z powodów, dla których to nie posiadam terrariów szklanych dla swoich kameleonów, ponieważ bym tak naprawdę nie nadążył nad ich szorowaniem. No i to tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Dziękuję Adrianowi za ściankę, którą to mi przysłał, Kamilowi za zdobytą nagrodę. No i oczywiście chciałbym już teraz zapowiedzieć Wam pewien odcinek, który to pojawi się już niebawem na moim kanale, ponieważ urodziły mi się takie oto kameleony jacksonii, xantholophusy, tak dobrze usłyszeliście, urodziły się i już niebawem pokażę Wam samiczkę, z której to one wyszły, no i oczywiście ile tych osobników pojawiło się w mojej domowej hodowli. Także ja Wam dziękuję za obejrzenie tego materiału. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, wystarczy taki czerwony przycisk kliknąć tam na dole. No i oczywiście o pozostawieniu łapki w górę i komentarzu pod tym materiałem. Tym samym ja się z Wami żegnam wraz z małym Jack Danielsem, bo to chyba samczyk jest, z tego co tak patrzę. Jeszcze się upewnię. Nie, no, to jest chyba samiczka. No i widzimy się w odcinku kolejnym z tymi kameleonami. Cześć!